Heidetraum, róża z pogranicza róż okrywowych i rabatowych, jest obecnie najbardziej utytułowaną odmianą na świecie. W ubiegłym roku na Światowym Kongresie Róż w Adelaidzie otrzymała odznaczenie Róża Świata dwa tysiące dwudziesty drugi. Na rynek została wypuszczana przez niewielką niemiecką firmę Noack Rosen w osiemdziesiątym ósmym roku. Bardzo szybko zdobyła popularność. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku zdobyła odznaczenie A D R i, uwaga, powtórnie to samo odznaczenie zdobyła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jest niezwykle zdrowa, liście piękne, błyszczące, pokrywa się w czerwcu obfitym kwieciem, które praktycznie zasłania liście. Kwiaty są odporne na słońce, na deszcz. Nadaje się również do sadzenia w półcieniu ze względu na obfite kwitnienie. Sadzona w pełnym słońcu może lekko blednąć. Tutaj widzicie ją właśnie w takim upalnym, na takim upalnym stanowisku. Zobaczcie, jak wygląda w porównaniu do bardzo dobrze znanej róży The Fairy. Podobny pokrój, podobna wysokość.